Rozpoczęła się kalendarzowa jesień, a my zapraszamy Was na skrót tygodnia. W tle za mną bukowe drewno, które już zapewne zagości u Was niebawem w domach, niestety. No ale jest to najlepszy czas oczywiście dla tak zwanych jesieniar, a my nimi jesteśmy. Zapraszam na skrót tygodnia. 16 września, w poniedziałek, tematem, który opanował media w całym kraju, była oczywiście powódź. Setki tysięcy osób straciły dach nad głową, dorobek całego życia, a poseł PiS Filip Kaczyński wziął wtedy udział w proteście w Warszawie pod nazwą Stop Patowładzy. No i tutaj ludzie oczywiście zarzucali w komentarzach, że PiS zamiast skupić się na pomocy powodzianom, to cały czas jątrzy i oskarża, jakoby to Donald Tusk wiadrami dowoził wodę i wylewał ją na terenach zalewowych, powodziowych. No tak to niestety wygląda, taką mamy polityczną rzeczywistość w Polsce na ten moment. I tego samego dnia informowaliśmy o policjantach, którzy zaapelowali do mieszkańców powiatu oświęcimskiego, aby ci nie wchodzili do rzek, ponieważ zdarzały się osoby, które właśnie nie zważając na wartki nurt wezbranych wód, wchodzili do koryta rzeki, nie wiedzieć dlaczego. Policjanci apelowali, aby tego nie robić. Wtorek to podobnie, cały internet zalała fala informacji. To może jest złe porównanie, no natomiast tych informacji było mnóstwo odnośnie zbiórek organizowanych przez ochotnicze straże pożarne, czy nawet prywatne osoby, a z terenu powiatu wadowickiego na tereny dotknięte powodzią wyjechała cała kompania. Nożownikowi z Andrychowa grozi dożywocie. Taką informację podaliśmy w środę. Poinformowała nas o tym prokuratura okręgowa w Krakowie. Mężczyzna nie może liczyć na wyrok niższy aniżeli 10 lat. W czwartek przyjrzeliśmy się bliżej oświadczeniom majątkowym radnych, w tym burmistrza Andrychowa, i zauważyliśmy dziwną prawidłowość, albo może nieprawidłowość. Otóż burmistrz Andrychowa Beata Smolec już kolejny raz podała te same kwoty wycen swoich nieruchomości. I na ten przykład 124-metrowy dom, który posiada, oraz 26-arowa działka, Wyceniane są na 160 tysięcy złotych. Wiele osób w komentarzach zasugerowało, że za taką kwotę może już dzisiaj zakupić te nieruchomości od burmistrz. A w piątek 20 września rozpoczął się turniej o Puchar Burmistrza Andrychowa, turniej siatkarski i w szranki stanęły zespoły oczywiście gospodarzy, czyli MKS-u Andrychów, drużyny TS Wolej Rybnik, TKS-u Tychy, a także UMKS-u Kęczanina Kęty. Kto wygrał? No, o tym poinformowaliśmy w sobotę. MKS Andrychów zwyciężył turniej o Puchar Burmistrza Andrychowa. W międzyczasie na stadionie zapasowym Beskidu Andrychów przy ulicy Dąbrowskiego odbywały się tradycyjne dożynki. I oprócz lokalnych artystów, którzy występowali, na scenie pojawiła się gwiazda wieczoru, czyli Kordian. Po dożynkach pojawiły się także informacje od pań z różnych kół gospodyń wiejskich, że no coś tutaj dziwnie to wygląda, ponieważ przygotowały mnóstwo napitku, jedzenia, a one same nie mogły się doprosić nawet szklanki wody. Także tutaj sytuacja jest dość dziwna. Spróbujemy się temu przyjrzeć bliżej i poinformować Was o tym. I zapomniałbym, wyjaśniła się sytuacja sprzed roku. Otóż wtedy informowaliśmy właśnie o mężczyźnie, który, no jak zwał, tak zwał, bił konia po pijaku. No i w tym roku dotarła do nas wiadomość, że został skazany prawomocnym wyrokiem. Sąd skazał mężczyznę na 4 miesiące pozbawienia wolności, warunkowo zawiesił tę karę na okres próby 3 lat. Przepadek konia, zakaz posiadania wszelkich zwierząt na okres 5 lat oraz 2000 zł nawiązki na Fundację Otos Animals. A w niedzielę Miłosz Dubanowicz zajął drugie miejsce na Mistrzostwach Polski w thai boxingu. Natomiast zawodnicy z klubu Oyama Karate z Wadowic oraz Andrychowa wyjeżdżają na Mistrzostwa Świata w Karate, które odbędą się w Japonii. No i o tym właśnie wyjeździe, o przygotowaniach do Mistrzostw Świata opowiedzą Wam zawodnicy oraz sam trener. Z mojej strony to już wszystko w tym skrócie tygodnia. Na następny zapraszam Was już za tydzień. Miejmy nadzieję, o ile nikt z nas nie zachoruje.
Jesień taka piękna.
No, wyjeżdżamy jutro. Jutro o godzinie 10 mamy zbiórkę na lotnisko. Wylatujemy z 4 zawodnikami do Osaki. Lecimy do Dubaju. W Dubaju mamy przerwę 6 godzin i z Dubaju lecimy właśnie do Osaki. Leci 4 zawodników, dwóch zawodników, Łukasz i Mateusz Domagała, reprezentujący Wadowicki Klub Karate Oyama i Wiktoria Filus oraz Marcin Trębacz reprezentujący Andrychowski Klub Karate Oyama. W Japonii będziemy w środę późnym wieczorem. W czwartek mamy luźny dzień, ale w piątek już się zaczyna i musimy zrobić trening. I w piątek mamy już o 16 mamy losowanie i ważenie. Walki juniorów rozpoczynają się w sobotę, czyli o 12:30 w sobotę czasu japońskiego, a różnicę mamy 7 godzin. Rozpoczynamy walki w tym turnieju. Natomiast drugi turniej jeszcze jest w niedzielę, gdzie startują seniorzy i on odbywa się w niedzielę. Tak, na takie zawody, które się odbywają w Japonii, nie ma zawodników nieprzygotowanych. Jadą tam najlepsi z najlepszych i w zasadzie ktokolwiek by nie wystąpił, trzeba być tak samo przygotowanym i nie ma to znaczenia w tym momencie. No tak jest utarte, że Japończycy są najlepszymi zawodnikami, jest to kolebka, są u siebie, mają zupełnie inne regulaminy. Dla ciekawości na przykład tam jest całkowita dyscyplina. Nie wolno się w korytarzu rozgrzewać, nie wolno się w szatni rozgrzewać, nie wolno jeść na sali, nie wolno jeść w korytarzu, tylko pierwsze piętro wystawione. Wchodząc na dojo, czyli na salę, nie wolno wejść tak, ściągnąć butów, zostawić w luźnym trybie, tylko musi być worek. Worek jest to zupełnie inna subkultura, do której jedziemy, ale jest to kolebka karate, także wyjazd na te zawody to już jest dla nas wielki sukces, że możemy tam jechać i stoczyć się, my powiedzmy z Andrychowa, z Wadowic, z miejscowości takich małych, wstawić, jechać na te zawody, zakwalifikować się do czołówki. Dla nas to już jest sukces, a jeżeli coś będzie jeszcze lepiej, to tylko się z tego będziemy cieszyć, ale to już pan i państwo będziecie o tym wiedzieć. Jeżeli chodzi o treningi do przygotowania, no były cały czas podczas wakacji, mieliśmy tutaj wyjętą za mną w tle MOSiR-u salę gimnastyczną, basen, mieliśmy treningi 3-godzinne przygotowujące. Teraz w niedzielę zakończyliśmy takim treningiem tlenowym, rozruchowym w Jaszczurowej, po górach żeśmy przerobili. Od pół roku w zasadzie trwają przygotowania od obozu. Obóz był szkoleniowy przygotowany już pod tym, także cały czas od lipca przygotowujemy się, żeby i kondycyjnie, i psychicznie, wydolnościowo na te zawody jechać i spędzić. Skupiamy się, jak to mówią, nie na wygranej, tylko skupiamy się na najlepszej walce, a reszta to już jest poza nami.
Ćwiczę karate już od czwartego roku życia. Do Mistrzostw Świata w Japonii przygotowujemy się już od niemal pół roku. Cały czas w pełnym gazie i nie możemy się doczekać już walk. Są to treningi 3 razy w tygodniu w klubie, plus treningi w domu, jakieś brzuszki typu na rozwijanie samego siebie, szybkość oraz kondycję, sparingi raz w tygodniu, no i lecimy cały czas pełną parą.
Karate trenujemy od 10 lat, czyli tak naprawdę od 5 roku życia. Wtedy to już jeszcze to już była chyba zerówka i wtedy zaczęliśmy naszą przygodę z tym sportem.
Mieliśmy treningi w Andrychowie przez wakacje, potem wróciliśmy do Wadowic i Andrychowa w czwartki. Mieliśmy łącznie 3 treningi w tygodniu, plus takie na przykład przygotowania w terenie, jak mieliśmy w Jaszczurowej tam taką tlenówkę.
I tak to w domu jeszcze robiliśmy pompki, przysiady, brzuszki, żeby się napędzić i umocnić.
Przygotowujemy się na 4 walki po 2 minuty. Dotyczy również tego dogrywka, czyli 2 minuty plus 1,5 minuty może być nawet.
No, nie chodzi o wynik, tylko to, żeby dać też dobrą walkę. Ważne, żebyśmy byli z siebie zadowoleni. Wynik jest już rezultatem tej walki.
Musimy się przygotować na różne taktyki. W Japonii są strasznie szybcy. Musimy się przygotować tak naprawdę na wszystko i na wszelakie taktyki z całego świata. Rodzice mnie strasznie wspierają od samego początku. Cały czas przy mnie szczególnie jest tata, wozi mnie na treningi i mam mega, mega ogromne wsparcie od samego początku.
No, są nas bardzo dumni, wspierają nas w tym, co robimy. Też bardzo dużo dołożyli, żeśmy mogli jechać na ten wyjazd. Nie tylko oni, ale też cała rodzina.
Trzeba być pewnym siebie i lecimy tam, aby coś pokazać, tak? Musimy być dobrze nastawieni.
Chyba ta zmiana czasu jednak, bo jeszcze nigdy tak daleko od domu też nie byliśmy i no jednak będzie to dla nas coś nowego.
Myślę, że też ta zmiana czasu, ponieważ jeszcze nigdy nie lecieliśmy samolotem i to będzie taka pierwsza dalsza podróż.
No, wchodzimy na matę, mamy oddać dobrą walkę, co będzie, to będzie.